Te chore sytuacje dzieją się każdego dnia. Ludzie w mniej lub bardziej świadomy sposób przekraczają twoje granice. Ktoś nie liczy się z twoim zdaniem, ktoś inny nie słucha cię, samodzielnie podejmuje decyzje, które dotyczą także ciebie, nie wywiązuje się ze złożonej ci obietnicy, przerywa ci, za plecami komentuje to, co robisz, albo spóźnia się na ważne spotkanie. Może nieraz powiedziałeś sobie dosyć, może żałowałeś, że nie zareagowałeś, albo uznałeś, że lepiej przyzwyczaić się do takich sytuacji i jakoś tolerować swój dyskomfort. Powstaje pytanie, dlaczego dochodzi do tych wszystkich sytuacji? I to bez względu na to, czy chodzi o błahe sprzątnięcie naczyń, czy o zawarcie superważnego kontraktu w pracy. Dlaczego ktoś tak źle cię traktował? Odpowiedź jest prosta, bo sam na to pozwoliłeś. To takie proste, a jednak takie trudne, jeżeli tego nie wiesz. Jeśli ty, drogi widzu, nie ustawisz granic, to inni ludzie zrobią to za ciebie, czyli niektórzy z nich nawet wejdą i nasrają ci na głowę. W tym filmie opowiem ci, jak wyznaczyć nieprzekraczalne dla innych ludzi granice i jak nauczyć ich, aby traktowali cię z szacunkiem. Film oparty jest na takiej książce, która oczywiście dostępna jest w linku w opisie poniżej. Asertywność to decyzja o tym, że jedynie ty jesteś osobą, która może mieć wpływ na twoje życie. Ok? Nie mama, nie partner, nie twój szef, tylko ty. Ty decydujesz. To szacunek zarówno do samego siebie, ale też i innych. No bo nie sztuka zostać gburem, nawrzeszczeć, chamsko odpowiadać i wchodzić z każdym w konflikt. Sztuką jest zachowanie kultury w sytuacjach trudnych. Gdy inni przekraczają granice twojego terytorium, ty wtedy ich cofasz, zachowując elegancję i dyplomację. Ważna kwestia, drogi widzu. Nikt nie będzie wiedział o tym, co czujesz, jeśli nie dowie się tego od ciebie. Nie oczekuj, że ludzie sami się domyślą i zmienią swoje zachowanie wobec ciebie. Tak się nie stanie. Musisz im zakomunikować, co czujesz. Możesz to zrobić na dwa sposoby. Poprzez komunikat typu ty i poprzez komunikat typu ja. Znajomy spóźnia się na spotkanie z tobą. Możesz powiedzieć, że on jest nieodpowiedzialny, nie szanuje cię i tak dalej. Z drugiej strony możesz powiedzieć, że jesteś zły albo że jest ci przykro. Zauważ, że komunikat typu ty jest zaproszeniem do konfrontacji. Twój rozmówca zacznie się bronić lub sam atakować ciebie. Za to komunikat typu ja umożliwia odbiorcy zrozumienie twojego położenia. Jest on znacznie lepszy niż komunikat typu ty. Zatem pierwszy krok, drogi widzu, to wyrażenie, co czujesz. Kolejnym krokiem jest powiązanie twoich emocji z konkretnym zachowaniem twojego rozmówcy. Po prostu powiedz, co ci nie odpowiada. Spóźnianie się, przerywanie ci, gdy mówisz, podjęcie decyzji za twoimi plecami, niewypłacenie premii i tak dalej. Opisuj tylko to, co widoczne, a unikaj ogólnych stwierdzeń typu niepokoi mnie twoja postawa, denerwujesz mnie swoim zachowaniem.
Trzeci krok to wyrażenie Twoich oczekiwań. To właśnie w tym momencie uczysz rozmówcę, jak chcesz być traktowany. Możesz po prostu poprosić, aby czegoś więcej nie robił albo coś zaczął robić. Uczysz, a jednocześnie dajesz wybór. To twój rozmówca może podjąć decyzję, co zrobi z tym fantem. Sprzeciwiasz się czyjemuś zachowaniu, ale akceptujesz tę osobę jako człowieka. Drogi widzu, te trzy kroki to podstawa, aby nauczyć innych, jak mają cię traktować. Dzięki nim wytyczasz granice, zachowujesz kulturę i elegancję i z szacunkiem traktujesz drugą osobę. No ale życie nie jest takie proste. Wiele razy trafisz na takiego typa, który i tak nie będzie reagował. Zachęcony do decyzji, nie podjął jej i udaje, że nie ma problemu. Albo podjął taką, że dalej macie w dupie. Teraz więc odpowiedzialność spoczywa na tobie, drogi widzu. Już nie wyrażasz oczekiwań ani nie prosisz. Tym razem jest to informacja o twojej decyzji. Powiedz jasno i wyraźnie, czego sobie nie życzysz. Nie życzę sobie, abyś komentował mój sposób pracy. Nie życzę sobie, abyś przeklinał w moim towarzystwie. Nie ma mowy, abyś personalnie mnie obrażał. W wielu sytuacjach już sam taki komunikat będzie skuteczny. Może usłyszysz słowo przepraszam, a może zapewnienie, że to się nie powtórzy. Jednak nie zawsze, dlatego musisz być przygotowany na podjęcie kolejnej decyzji. Musisz wiedzieć, co zrobisz, jeśli ktoś nie zmieni swojego zachowania. Uprzedź go o tym, że zakończysz rozmowę albo spotkanie. To nie jest groźba ani kara, tylko informacja o tym, że to ty decydujesz, jak chcesz być traktowany. Jest jeszcze ostatni krok. Zrobiłeś już wszystko, ale nic nie pomogło. Czas na twoje działanie, zgodnie z zapowiedzianymi konsekwencjami. Zrób zatem to, o czym mówiłeś, inaczej nikt nie będzie cię szanował. Okej, omówiłem pięć kroków, jak nauczyć innych, aby cię nie lekceważyli, nie pomiatali tobą, a traktowali cię z szacunkiem. Kolejny obszar, którego dotkniemy, to umiejętność odmawiania. Jest wiele takich sytuacji. Szef każe ci zostać dłużej w pracy, a ty masz już inne plany. Kolega chce pożyczyć od ciebie pieniądze, co tobie się nie podoba. Ciotka zaprasza na obiad, a ty nie masz ochoty składać jej wizyty. Jak już wiesz, sztuką jest odmówienie w taki sposób, aby nie popsuć relacji. Pierwszym krokiem jest oczywiście powiedzenie nie. Unikaj stwierdzeń typu no nie bardzo, no wiesz, yy, ten teges. Jeśli naprawdę ci przykro i odmowa jest dla ciebie trudna, to powiedz przykro mi, ale nie. Kolejny krok to opisanie obszaru odmowy. Niech on będzie precyzyjny. Powiedz po prostu, że nie zostaniesz po godzinach w pracy i nie dodawaj, że nie dasz sobą manipulować czy coś podobnego. Powiedz, że nie pożyczysz pieniędzy, ale nie mów, że nie jesteś kasą zapomogową. Powiedz, że nie przyjedziesz na obiad, ale nie dodawaj, że nie musicie udawać kochającej się rodzinki. Bądź precyzyjny i nie szukaj zaczepki.
Trzeci krok to krótkie uzasadnienie. Uzasadnienie to wyraz twojej decyzyjności. Uczy innych, że to ty podejmujesz decyzję. Nie zostaniesz po godzinach, ponieważ masz inne plany. Nie pożyczysz pieniędzy, ponieważ masz inne wydatki, albo nie są ci one oddawane w terminie. Nie przyjedziesz na obiad, bo masz już inne plany. Ostatni krok to oferta pomocy. Ociepla ona waszą relację, uwalnia cię od poczucia winy i wyrzutów sumienia z powodu odmowy. Zadanie, o które prosi szef, możesz wykonać kolejnego dnia. Nie dasz koledze pieniędzy, ale być może jesteś w stanie pomóc w inny sposób. Nie wpadniesz do ciotki na obiad, ale możecie się zdzwonić w przyszłym tygodniu i zobaczyć, czy uda się umówić. Oferta pomocy wcale nie musi być konkretna. Nie musisz do niczego wielkiego się zobowiązywać. Wystarczy jedynie słówko o chęci podtrzymania relacji. To pokazuje, że inni są dla ciebie ważni. Dzięki ostatniemu krokowi jesteś w porządku wobec nich. I tyle, drogi widzu. Te dwa obszary, które omówiłem, czyli wyznaczanie nieprzekraczalnych granic oraz taktowne odmawianie, są dwiema ważnymi lekcjami, jakie inni ludzie powinni od ciebie otrzymywać. Oni nie nauczą się sami, to ty musisz wejść w rolę ich nauczyciela. Tych lekcji jest więcej, jak zadbać o swoje prawa, czy jak radzić sobie z opiniami innych. Odsyłam cię zatem do książki, do której link znajdziesz w opisie pod tym filmem.